W sumie jeśli chodzi o Gotikę, to jest mój pierwszy maraton, chociaż szykowałem się rok temu, tylko obserwowałem pogodę i trochę mnie wystraszyła. Ale jeśli chodzi ogólnie maratony, to, to już jest któryś z kolei. Jednak muszę powiedzieć, że to jest moja życiówka, bo tak długiego jeszcze nie robiłem. Najdłuższy mój to jest czterysta dwa kilometry. Także tutaj była życiówka i jeszcze ładne miejsce zajęte. Jeśli chodzi o trasę, no w dzień się super jechało, <laughs> muszę powiedzieć. Nie, nie była jakaś problematyczna, nawet bym powiedział, że widowiskowa, ale w nocy były miejsca takie, że trzeba było strasznie uważać, trochę było stresu na zjazdach szutrowych, tym bardziej na gravelu, gdzie przy mocnym zjeździe na szutrze potrafi wyprowadzić. Problemem były, była zwierzyna. Ja nie wiem, pytałem się kolegi, niby nie miał, ale ja miałem takiego pecha, że jak nie Daniel, to jeleń, jak nie lisy przebiegające przede mną, różnie to było, nie? No i pieski. A tak ogólnie trasa bardzo fajna, bajeczna. Rano było pięknie, bo przywitała nas rano yy, potężna mgła, rzecz normalnie mleko, nie? Super.
Znaczy, teoretycznie przyjechałam tutaj sama, natomiast e, w nocy podłączyłam się do dwóch grup. Trasa mi się bardzo podobała. E, uważam, że była wymagająca. E, znaczy zbierałam pieczątki. <laughs> E, reszty nie oglądałam, ponieważ pot zalewał mi czoło i oczy. <laughs> No.
To było moje pierwsze ultra w ogóle rowerowe. Pierwsze u was. Czy wrócę? Nie wiem. Przemyślę. Yy, trasa naprawdę bardzo fajna, nie jest łatwa, także nie łudźcie się, że będzie to tak yy, wsiąść, przejechać i wypocząć. Nie, nic z tych rzeczy. Yy, dużo rzeczy można fajnych zobaczyć, tylko nie jadąc załóżmy na czas, potraktować to bardziej rekreacyjnie, turystycznie. Wtedy tak. I tak myślę, że może kiedyś w nie, niedalekiej przyszłości po prostu pojawi się tutaj, zwiedzić to tak na bardziej spokojnie.
Chcieliśmy Tobie też podziękować za zaangażowanie, za poświęcenie, za włożony wkład, czas.
To ja wam dziękuję za cierpliwość.
Eee... I za cierpliwość też do nas. <laughs> E, także taka nagroda od nas dla Ciebie.
<laughs> Pięknie. Dziękuję.